Witajcie dziś bardzo serdecznie, przed wami 5 cudów religijnych, które ciężko wyjaśnić. Cud słońca miał miejsce 13 października 1917 roku w Cova da Iria koło Fatimy w Portugalii. Zjawisko było obserwowane przez nawet 100 tysięcy osób. Jak podają źródła, zjawisko trwało około 10 minut, niebo na chwilę pokryło się ciemnymi chmurami, na zebranych spadł deszcz, a następnie pokazało się słońce, które zaczęło wirować po niebie. Wiele ludzi zaczęło się spowiadać na głos, sądząc, że jest to koniec świata. Jeden z najstarszych i najbardziej znanych cudów eucharystycznych miał miejsce około roku 700 w miejscowości Lanciano we Włoszech. Podczas odprawiania mszy świętej, w momencie wypowiedzenia słów „to jest ciało moje, to jest krew moja”, Eucharystia zmieniła się w prawdziwe ciało i krew. Ponad 1000 lat później, w 1970 roku, przeprowadzono na nich badania, które wskazały, że hostia jest kawałkiem mięśnia sercowego, na którym nie stwierdzono cięcia. Ojciec Pio to stygmatyk i święty Kościoła katolickiego, jeden z najsłynniejszych i najbardziej zbadanych stygmatyków w historii. W 1918 roku ofiarował siebie Bogu w intencji zakończenia I wojny światowej. Jego stygmaty na dłoniach, stopach i boku badało wielu ludzi, w tym znanych lekarzy. Nawet niezależni lekarze nie byli w stanie wyjaśnić, jak pojawiają się rany na ciele ojca Pio. Począwszy od 11 lutego 1858 roku, 14-letnia wiejska dziewczyna Bernadette Soubirous doświadczyła serii objawień maryjnych, które miały miejsce w grocie Massabielle niedaleko Lourdes. Łącznie w przeciągu około 6 miesięcy dziewczyna doświadczyła w sumie 18 objawień, których świadkami również byli okoliczni mieszkańcy. Podczas jednego z objawień w grocie pojawiło się źródło wody, które do dnia dzisiejszego było źródłem wielu tysięcy niewytłumaczalnych uzdrowień. Objawienia w Zeitoun w Egipcie to jedne z najlepiej udokumentowanych objawień maryjnych w historii. Wszystko zaczęło się w dniu 2 kwietnia 1968 roku, kiedy pewien muzułmański mechanik samochodowy Farok Mohamed Atwa zobaczył nad dachem kościoła kobietę. Mimo iż postać zwróciła uwagę wielu przechodniów i policji, wkrótce rozpłynęła się w powietrzu. W tym samym miejscu przez ponad 2 lata, nawet 2-3 razy w tygodniu pojawiała się Matka Boska.